Ziutka, ile ja mam do ciebie mówić? Jak mam do ciebie dotrzeć? Jak mówię bierz go, to chodzi mi o gryzienie. Daj spokój, Borewik. Jesteś dla psów zbyt surowy. Powinieneś starać się je zrozumieć. Ale to jest jawna niesubordynacja. Pamiętaj, Marian, pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Powinieneś go szanować. No, komendancie, muszę pogratulować ci świetnej tresury pieska. Ale numer tym razem wam wykręciłem, aż się boję, czy nie przesadziłem. A ty co myślisz sobie, że jak byłaś grzeczna, to co, buzi ci dam? Wynocha, kundlu! Mordred, gnoju, bo jak cię przełożę przez kolano, to cię krew zaleje. O, w mordę! Biedna psinka, tak. Brzydki Mordred nakrzyczał, tak? Chodź, spałujemy dziada, no chodź, chodź.